Na tym filmie pokażę, jakie są różnice w module form pomiędzy Z W trzy D dwa tysiące trzynaście a Z W trzy D dwa tysiące czternaście.
Znaczy, ale wie pan, nie takiego wróci prowadzenia weryfikacji z tego, co pan można wprowadzić już wygenerowany kod Najpierw wygenerować kod, a później wczytać do aplikacji i wtedy już zauważyć.
Tutaj, patrząc na interfejs modułu do form, właściwie żadna z opcji nie została usunięta ani dodana, są dokładnie te same opcje, natomiast zmieniło się ich funkcjonalność.
No, a jest.
Znaczy, pod niektórymi opcjami działanie wygląda w nieco inny sposób, jak również zostało mocno uproszczone tworzenie form wielokrotnych z różnymi produktami.
E, no,
O ile w Z W trzy D dwa tysiące trzynaście stworzenie formy z tym samym produktem było bardzo proste, stworzenie formy z dwoma różnymi produktami po jednej sztuce z każdego też było bardzo proste, o tyle jeżeli, y, chcieliśmy stworzyć na przykład formę, na której były dwa produkty jednego typu i dwa produkty drugiego typu, tutaj już trzeba było włożyć więcej nakładów pracy, żeby taką formę wykonać.
znaczy to można wysłać maila, jak I tam maila, albo najlepiej wysłać do nas na wsparcie to No, coś takiego można nazwać.
Taką formę właśnie tutaj stworzę, porównamy sobie działanie pomiędzy tymi dwiema wersjami. Na początek należy stworzyć projekt naszej formy.
E, Wsparcie małpa Z W trzy D P L.
Oczywiście trzeba nadać mu odpowiednią nazwę, a następnie wybrać elementy, które będą na tej formie umieszczone.
Tak, tak. I tam zamieścić te wszystkie, te wszystkie pytania, jakie pan miał i, i my postaramy się odpowiedzieć.
No tutaj umieszczę dwie obudowy od takich telefonów stacjonarnych.
Dobrze. Tak, tak.
Na tym etapie działanie będzie bardzo podobne na obu produktach, na obu wersjach.
Wypij.
Tutaj jedyna różnica jest taka, że muszę jeszcze dodać skurcz materiału w wersji dwa tysiące trzynaście, natomiast w wersji dwa tysiące czternaście program, y, zrobi to za mnie.
Na maila. Usłyszenia.
Następny etap, czyli przypisanie odpowiednich ścian do strony stempla i matrycy, wygląda dokładnie tak samo. Tutaj jeszcze część ścian trzeba zamienić, żeby kolejne etapy tworzenia tej formy przyspieszyć.
Wyjazd. Ale powiedziała, że, że cię nie ma, że ty jesteś zajęty, no to nie będę cię oddawać, będę się z tobą umawiał, że czy tam jakieś zmiany.
Ok, kolejna, kolejny etap to połatanie otworów.
No, rzeczywiście.
żeby zasklepić otwory. Dzięki temu będziemy mogli w prosty sposób podzielić cały model oraz zasklepienie otworów, których program nie był w stanie zrobić automatu, ponieważ trzeba wybrać stronę stempla i matrycy. Następnie dzielenie modelu na dwie części oraz tworzenie ściany podziału. Tutaj kolejna różnica, w wersji dwa tysiące trzynaście trzeba dorysować granicę do tej, przed utworzeniem ściany podziału. Przy formie jednokrotnej jest to rozmiar płyty naszej formy. Przy wielokrotnej tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Następnie powtórzenie tych wszystkich operacji dla drugiego produktu.
Powiedziałem że
Ja tutaj nie będę ich jeszcze raz omawiał,
No, tylko że to działa tylko to robił pozytywny, to będzie to samo robił w drugą stronę.
ponieważ powtarzam dokładnie te same funkcje.
Bo nie da się, żeby w dowolnym formie Jeżeli by się wygenerowało, to nadal tak.
No tak, ale jeśli na przykład wygenerował statek, jeśli wygeneruję statek, to wygenerował H, to jest znaczy H, to to on miał złą H, to na przykład to jest przeciwnie.
Mhm. Tak, to to mamy zrobione
Dodanie łat. Te produkty są bardzo do siebie podobne. Dzielimy model i ściany podziału. I w tym momencie zaczynają się kolejne różnice, czyli stworzenie układu z obu produktów. Na początek wybieram jeden z moich elementów, a następnie odpowiednio go ustawiam na układzie współrzędnych. I to samo dla drugiego.
No ja to Tam leci. Ale to no właśnie.
Teraz trzeba jeszcze ręcznie je ustawić, czyli poobracam
To wiesz, nawet
dwa produkty. Tutaj trzeba uważać przy zaznaczaniu, żeby zaznaczyć te same elementy.
Miałem się z nim dzisiaj skontaktować, no. Pisałem kilka tygodni. Tak rzadko się zacząłem
Po obróceniu już jest nieco łatwiej, trzeba jeszcze oba produkty odpowiednio przesunąć. Tutaj jeszcze oba produkty musimy odpowiednio przesunąć. Kolejny etap to jeszcze połączenie wszystkich w jeden układ współrzędnych, a następnie utworzenie brakujących ścian.
Pojechał? Killer? Killer? Nie, nie. Jest.
Gdy już mamy produkty ułożone na płaszczyznach, ściany dorysowane, musimy jeszcze narysować przykotówkę.
General Electric złożył ofertę na zakup A S M.
Tutaj też tworzymy ją ręcznie. Najlepiej jest ją umieścić przy pomocy prostokąta. Oczywiście wymiary tego prostokąta powinny odzwierciedlać wymiary płyty dla naszej formy. Po przycięciu płyty przy pomocy naszych modeli stworzyliśmy stempel i matrycę. Żeby lepiej było widać, jeszcze ją rozsunę.
Każdy przetargu A. No jak to się goście No się każdy przetargu podobno.
To jest
Widać, w jaki sposób została podzielona. Także przy formach, w których jest więcej produktów, trzeba więcej tych nakładów pracy nałożyć, aczkolwiek widać, że jest to do zrobienia. Natomiast jak wygląda sprawa w wersji dwa tysiące czternaście? Tutaj początek mamy podobny, czyli tworzymy nasz projekt, mamy do wyboru formę wielokrotną lub pojedynczą.
To kupić taką tam.
Jak widać, skurcz mogę już umieścić na samym początku, dzięki temu projekt formy zrobi za mnie operację skurczu, nie będę musiał jej ręcznie dodawać do każdego produktu. Natomiast jeżeli chodzi o umieszczanie samych elementów, tutaj rozpoczynam od układu mojej formy, definiuję nowe układy współrzędnych.
Ale przyjdziesz na pewno spotkanie?
Po stworzeniu układów współrzędnych wystarczy, że wybiorę produkty, które będą umieszczone na mojej formie, a następnie wybiorę sobie y, układy współrzędne, których mają one zostać być umieszczone. Także tutaj mam pełną dowolność wyboru miejsca położenia moich produktów. Od razu widzę, w jaki sposób będą one umieszczane na przyszłej formie. Na przykład tutaj wybiorę sobie w ten sposób. Żeby nie było za łatwo, to umieszczę trzy rodzaje produktów, a nie dwa. Kolejne etapy są bardzo podobne, to znaczy oprócz skurczu, którego nie muszę robić, tutaj mogę od razu ustawić elementy.
Jak będzie.
Tutaj widać, że te telefony, te obudowy tych telefonów mają tutaj elementy wystające, w których powinny stworzy-, być stworzone suwaki, dlatego tą stroną powinny być ustawione na zewnątrz.
Dobra.
Wystarczy je przekręcić. Tego elementu nie muszę przekręcać, wystarczy, że się przełączę na inny produkt. Przemieszczanie elementu tutaj jest bardzo proste.
Kolejny etap wygląda dokładnie tak samo jak w wersji dwa tysiące trzynaście, czyli rozdzielanie ścian na stronę stempla i matrycy. Tylko tutaj wykonam te same kroki, zaznaczając dokładnie te same ściany. Oraz łatanie, które również wygląda dokładnie tak samo. Dzielę produkt, tu już dostaję informację, że produkt został prawidłowo rozdzielony na dwa elementy. Natomiast kolejny etap, czyli tworzenie ściany podziału, wygląda już inaczej. Nie muszę dorysowywać tutaj granicy tej ściany. Program ją wykonuje automatycznie. W tym momencie mogę się przełączyć na drugi produkt i doprowadzić go do tego samego etapu. Oczywiście tutaj zarówno w wersji dwa tysiące trzynaście, jak i w wersji dwa tysiące czternaście można się przełączać między produktami na dowolnym etapie. Nie trzeba ich doprowadzać do ścian podziału. Tutaj również użyłam tych samych opcji do łatania. Produkt również został prawidłowo podzielony na stronę stempla i matrycy. Ostatni etap, ściana podziału, tworzona z automatu. I ostatni produkt.
który już nie jest telefonem, a obudową wyrzynarki. On jest nieco inny, dlatego tutaj użyję też innej metody tworzenia formy. Tutaj jest jedna ściana, która powinna zostać rozdzielona, dlatego nie używam ścian do wygenerowania strony stempla i matrycy, natomiast tworzę linie podziałowe z sylwetki. Widać tutaj tą zieloną linię podziałową, która przechodzi przez środek ściany. Poprzez tę linię będę mógł utworzyć podział tego elementu. Tutaj jeszcze umieszczę łaty wewnątrz otworów. Trzeba również rozdzielić ten model na dwie strony. On również został podzielony prawidłowo. No i ostatni etap, ściana podziału tworzona z automatu. Kolejna różnica: na tym etapie w wersji dwa tysiące trzynaście musiałem ułożyć elementy na układzie współrzędnych. Tutaj już mam te elementy ułożone, dlatego mogę przejść do łączenia ich w jedną całość, czyli umieszczenie na jednym układzie współrzędnych. Ponieważ zostawiłem tutaj domyślne wartości ścian podziału, widać, że elementy tych ścian podziału nachodzą na siebie, także y, mogę na tym etapie cofnąć moje dodawanie elementów.
i zmniejszyć te ściany podziału. Mogę również wrócić do elementów, które są już połączone i odpowiednio te ściany poprzycinać. Także można zarówno uniknąć dodatkowej pracy, jak i szybko sobie z nią poradzić. Tutaj, żeby te ściany zostały dodane w sposób prawidłowy, wystarczy umieścić kilka dodatkowych płaszczyzn, przy pomocy których zostanie ten model pocięty. I odsunę płaszczyznę X Z w dwóch kierunkach o tą samą wartość. Niech to będzie dwadzieścia milimetrów i minus dwadzieścia. Teraz wystarczy odpowiednio poprzycinać poszczególne ściany podziału w taki sposób, żeby elementy nie nachodziły na siebie. Taki model już można połączyć w jedną całość.
Jeszcze trzeba dorobić dodatkowe ściany. I możemy przejść do ostatniego etapu, czyli tworzenia przygotówki. Czyli kolejna zmiana. Nie trzeba dorysowywać żadnego prostokąta. Program automatycznie dobiera sobie przygotówkę do naszej formy. Oczywiście zawsze można zmienić tutaj wymiary takie, żeby się zgadzały z płytą naszej formy. Samo przecinanie wygląda dokładnie tak samo. I też dostaję informację o tym, że mój projekt został zrealizowany z powodzeniem. Więc mogę wejść w edycję dowolnego z nich, zobaczyć, jak on wygląda. Widać bardzo skomplikowana forma z trzema różnymi produktami, które zostały umieszczone w sposób, powiedziałbym, wręcz losowy, a zrealizowanie jej trwało krócej niż w wersji dwa tysiące trzynaście stworzenie formy dla dwóch produktów różnych, czyli czterech elementów.